Polska-Ukraina, mecz numer pięć właśnie się rozpoczyna. Terran kontra Zerg po stronie lewej w kolorze niebieskim. Jestem, a to nie jest Empire Cas, to jest Cascade Cas, tak to się nazywa. Po stronie prawej jest Nerchio i to jest Turax. To jest jedenaście, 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 jedenaście strony Kasa. Kas mówił, że ma problemy z lagiem, coś mu laguje, więc będzie próbował cheezować. Nerchio leci dobrze swoim pierwszym owkiem, zeskautuje, gdzie jest przeciwnik. Byłoby dobrze, gdyby jednak zeskautował, że jest Turax. Nerchio, jak sam uważa, um, mówi, że jest jednym z najlepszych graczy, którzy broją Turaxa. Czy to prawda, czy też nie? Niedługo będziemy wiedzieli. Bardzo jest ważne, aby Nerchio trzymał gdzieś w mądrym miejscu Overlorda. Tak chyba jednak nie będzie. dwa do dwóch. Kto wygra teraz, e, zmusi przeciwnika do tego, aby ożywił jednego z gracza. Z graczy. Mam wrażenie, że w obu drużynach to będzie albo ci, którzy teraz grają, albo Nerchio, albo Kas. Chociaż Kas, jak już pisałem, ma problemy z lagiem. Kto wie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Trzy dronki od Nerchia. Na razie normalne. Ale też jedna, jest jedna ważna rzecz. Zobaczcie, otóż Kas y, nie wie jeszcze, gdzie jest jego przeciwnik. Dopiero teraz S C V druga pojedzie. To będzie trochę późno. Nerchio już zeskautował. Nie, Nerchio jeszcze nie wie, gdzie jest przeciwnik. Trzyma jednak dronę. A i teraz ją wycofał. Zauważy, zauważył, zauważył S C V-kę. Dobrze, zauważył S C V-kę. Trzeba pilnować, żeby tutaj nie było jakiejś niespodzianki. Gdzie, czemu Kas jeszcze jedzie na górę? Jest S C V-ki zostały ściągnięte. Ja nie wiem, czy to Nerchio widział teraz. Cztery lingi, te chyba zauważył. Widzi też e, ściągane aktualnie drony, więc wszystko albo nic. Jeden spine, ale zobaczcie, ten spine jest dosyć daleko od e, możliwego bunkra, który zostanie tutaj postawiony. Aktualnie wydobycie Nerchia no, nie należy do najlepszych, ale jego przeciwnik też nie ma za bardzo czym się pochwalić. Spokojnie będzie spine gotowy, nie powinno być większy problem, ale tu już z drugim bunkrem może być większy problem. Nerchio próbuje dorwać się do Marinesów, uda mu się coś zabić, aktualnie traci dwie dronki, trzy dronki, ale przeciwnik trzy S C V-ki stracił jeszcze, Marinesy popadały i duża ich ilość padła, trójka Marinesów została zabita. Próbuje to jeszcze przyblokować budowanie tego bunkru, byłoby świetnie, gdyby się udało. Nie wiem, czy to jest jednak wykonane, to jest wykonalne. Polak zostanie jednak przyblokowany. Nie, nie został. trzynaście do dziewięciu w ilości harvesterów i jest na razie dobrze. Jest spine, bunkier został zniszczony. I teraz pytanie, co wykombinuje dalej Kas? Ściągnie wszystkie S C V-ki, czy będzie atakował? No i tu jest dosyć niebezpieczny moment. Pamiętajmy, że zasięg Spine'a jest większy od zasięgu Marinesów, którzy siedzą w bunkrach. I inaczej trochę to źle postawił. Nie atakuje bunkru na razie, dronuje. Kas ma lagi, pisze, że ma lagi, coś jest nie tak, ktoś może go dosuje.
Albo coś w tym stylu. Mm, nie, nie, no miejmy nadzieję, jakby ktoś go dostawał, to by go w ogóle wywalało. No internet ukraiński wariuje. Internet ukraiński wariuje, jest to dosyć nieprzyjemne. Kolejny spine stawia sobie Nerchio dwa spiny, nie wiem, czy to będzie wystarczająco dużo. Powinno być chyba wystarczająco dużo, żeby się obronić. Kolejne lingi, dwadzieścia do trzydziestu w ilości harvesterów. I teraz tylko wystarczy lingi chyba robić. Tak długo jak i właśnie Nerchio zobaczył, ściągnięte są aktualnie S C V-y. Więc wydaje mi się, że dostawienie jeszcze jednego spine'u to byłby dobry pomysł. Jeszcze jeden jest, więc trzy sztuki, jeden, dwa queeny. Jeszcze jeden spine, ta, trzy, trzy spiny, dwa queeny. Lingów aktualnie mamy jedenaście sztuk. Trzeba to w jednym ładnym rządku ustawić tak jak teraz. Powinno być chyba dobrze. Powinno być dobrze. Myślę, że Nerchio oczywiście też ściągnie jak coś drony do walki swoje. On wie, że wystarczy, że to wygra. I wygrywa dzisiejszą imprezę i będzie... Dobra, zaczyna się zabawa. Rusza już teraz e, Polak do ataku. Otoczył lingi z tyłu, ale nie wszystkie spiny są jeszcze gotowe. Otoczył lingami Marinesy, tak też jest G G. Mamy trzy do dwóch dla Polaka. Otoczył lingami Marinesy bardzo ładnie. Nerchio się utrzymał. trzy do dwóch dla Polski. trzy do dwóch dla Polski w dniu dzisiejszym. To jest aktualny wynik. Nie! Tutaj nie wiem, czy Kas będzie dalej grał, skoro pisze, że ma lagi. To jest bardzo dobre pytanie, czy Kas będzie grał dalej. Ha. Na chwilę zobaczymy, za chwilę się dowiemy. Nagrywałem to na YouTube'a, nagrywałem to na YouTube'a. Dobra, za chwilę lecimy dalej z kolejną grą. Wszyscy kibicują Polakom, ja kibicuję Polakom, nawet moje koty kibicują Polakom. Tutaj. No, nie spojrzę się w górę. Każdy jest, żeby kibicować. trzy do dwóch dla Polaków, a wy kibicując Polakom możecie, oczywiście osoby na YouTubie, tego nie mogę zrobić, ale na streamie możecie wygrać gry od World of C D, nie, przepraszam, od Sapphire. Za darmo, wystarczy brać udział w konkursie, link na czacie jest podany, a osoby, które subskrybują kanał w ciągu ostatnich trzydziestu dni mogą wygrać dowolną grę od World of C D Case w dniu dzisiejszym. To były takie ogłoszenia.